Dzień dobry, witamy Państwa w pigułce wiedzy numer 12 z tematu wyznaczanie wykresów sił przekrojowych w belkach. W pigułce tej przedstawimy Państwu zadanie, w którym przeprowadzimy analizę kinematyczną i statyczną belki złożonej. I mamy taką belkę złożoną, to są jej wymiary, obciążenie trójkątne w przedziale AB, obciążenie ciągłe równomiernie rozłożone w przedziale CD, moment obrotowy w punkcie A oraz siła czynna w punkcie E. I w punkcie D działa jeszcze siła czynna pod kątem, który jest równy 23,5 stopnia. I zaczniemy od analizy kinematycznej. Mamy belkę złożoną, mamy pierwszą tarczę sztywną, mamy drugą tarczę sztywną, mamy podporę przegubowo nieprzesuwną, podporę przegubowo przesuwną, przegub i podporę przegubowo przesuwną. Warunek konieczny geometrycznej niezmienności ma postać. Po lewej stronie mamy liczbę stopni swobody, którą posiadają dwie tarcze sztywne. Stąd wyrażenie 3 razy 2. Po prawej stronie mamy liczbę stopni swobody, którą odbierają więzy. I mamy cztery pręty podporowe, z których każdy odbiera po jednym stopniu swobody. Stąd wyrażenie 4 razy 1. I mamy jeden przegub, który odbiera 2 stopnie swobody. Stąd wyrażenie 1 razy 2. Ponieważ warunek konieczny geometrycznej niezmienności jest spełniony, wobec tego belka może być układem geometrycznie niezmiennym i statycznie wyznaczalnym. Przejdźmy teraz do sprawdzenia warunków dostatecznych geometrycznej niezmienności. Czyli mamy naszą belkę złożoną, tarcza sztywna numer 1, tarcza sztywna numer 2, podpora przegubowo nieprzesuwna, podpora przegubowo przesuwna, przegub i podpora przegubowo przesuwna. I widzimy, że tarcza sztywna numer 1 jest połączona z tarczą podporową za pomocą trzech prętów podporowych numer 1, 2 i 3, których kierunki nie przecinają się w jednym punkcie. Jest ona więc geometrycznie niezmienna i stanowi tarczę podporową dla tarczy sztywnej numer 2. Mamy naszą belkę złożoną, mamy tarczę sztywną numer 1 jako tarczę podporową, mamy przegub, mamy tarczę sztywną numer 2 oraz podporę przegubowo-przesuwną.
I widzimy, że tarcza sztywna numer 2 jest połączona z tarczą podporową za pomocą przegubu A oraz pręta podporowego numer 4. I przegub nie leży na kierunku pręta podporowego. Wobec tego tarcza sztywna numer 2 jest geometrycznie niezmienna. Ponieważ obie tarcze sztywne są geometrycznie niezmienne, możemy stwierdzić, że belka złożona jest geometrycznie niezmienna i statycznie wyznaczalna. I przechodzimy do analizy statycznej. Na początek założymy sobie zwroty reakcji. Rozkładamy sobie belkę złożoną na belki proste. Mamy wymiary tych belek. Na belkę AB działa obciążenie trójkątne oraz moment obrotowy. Na belkę CE działa obciążenie ciągłe równomiernie rozłożone i dwie siły czynne. I na podporze przegubowo nieprzesuwnej mamy reakcję poziomą HA, pionową VA. Na podporze przegubowo przesuwnej mamy reakcję VB. W przegubie mamy dwie reakcje działające na belkę AC i na belkę CE. Jak widać, obie te reakcje parami mają przeciwne zwroty. I ostatnia reakcja to jest reakcja działająca na podporze przegubowo-przesuwnej D. I analizę statyczną zaczniemy od belki CE, ponieważ na tę belkę działają tylko trzy niewiadome reakcje. Ale zanim zaczniemy wyznaczać reakcję, musimy rozłożyć siłę czynną na składowe poziomą i pionową. Przyjmujemy, że siła czynna 19,8 kN jest wektorem związanym przyłożonym w punkcie D. Mamy układ współrzędnych XY i siła czynna 19,8 jest przekątną prostokąta, którego bokami będą siły składowe. Tutaj mamy kąt 23,5 stopnia i pozioma składowa związana jest z kosinusem kąta 23,5 stopnia i wartość tej składowej jest ujemna, ponieważ zwrot jej jest przeciwny do zwrotu osi x. Teraz pionowa składowa siły czynnej. Związana ona jest z sinusem kąta 23,5 stopnia i jej wartość jest także ujemna, ponieważ pionowa składowa ma zwrot przeciwny do zwrotu osi Y. I zaczynamy od belki CE. Mamy belkę CE, mamy jej wymiary, mamy obciążenie ciągłe równomiernie rozłożone oraz siłę czynną 17,2 kN. Ponadto na tę belkę działają jeszcze składowe pozioma i pionowa siły czynnej pod kątem. Mamy układ współrzędnych XY i obliczenia zaczniemy od reakcji HC. Wyznaczymy ją z sumy rzutu wszystkich sił działających na belkę CE na oś X.
I równanie to ma następującą postać. Wyrażenie HC jest dodatnie, ponieważ reakcja ma zwrot zgodny ze zwrotem osi X, a wyrażenie związane ze składową poziomą siły czynnej jest ujemne, ponieważ ta składowa ma zwrot przeciwny do zwrotu osi X. Rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że reakcja HC równa się 18,16 kN, czyli ma zwrot zgodny z założonym. Następnie wyznaczymy reakcję VC, czyli mamy naszą belkę CE, mamy jej wymiary, mamy obciążenie ciągłe równomiernie rozłożone i pionową siłę czynną oraz mamy dwie składowe siły czynnej pod kątem. Mamy układ współrzędnych, reakcja HC, mamy reakcję VC i reakcję VC wyznaczymy z sumy momentów wszystkich sił działających na belkę CE względem punktu D. I równanie to ma następującą postać. Pierwsze wyrażenie pochodzi od reakcji VC, która znajduje się w odległości 3,9 metra od punktu D i względem tego punktu kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara, stąd wyrażenie jest dodatnie. Drugie wyrażenie pochodzi od obciążenia ciągłego równomiernie rozłożonego. Iloczyn 16,4 razy 3,9 jest siłą wypadkową z tego obciążenia, która jak wiadomo przechodzi przez punkt znajdujący się w połowie długości tego obciążenia. Wobec tego wyrażenie 1 druga razy 3,9 jest odległością siły wypadkowej od punktu D. I siła wypadkowa z obciążenia ciągłego równomiernie rozłożonego względem punktu D kręci przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, wobec tego wyrażenie jest ujemne. I ostatnie wyrażenie pochodzi od pionowej siły czynnej 17,2 kN, która znajduje się w odległości 1,6 metra od punktu D i względem tego punktu kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Wobec tego wyrażenie jest dodatnie. Do równania równowagi nie weszła pozioma reakcja HC, pozioma składowa siły czynnej i pionowa składowa siły czynnej. Te siły nie weszły, dlatego że one znajdują się w odległości 0 od punktu D. Rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że reakcja VC równa się 24,92 kN, czyli ma zwrot zgodny z założonym. Przejdźmy teraz do reakcji VD.
Czyli mamy belkę CE, mamy jej wymiary, mamy obciążenie ciągłe, równomiernie rozłożone i pionową siłę czynną oraz składowe siły czynnej pod kątem. Mamy układ współrzędnych, mamy reakcję HC, mamy reakcję VC i reakcję VD wyznaczymy z sumy momentu wszystkich sił działających na belkę CE względem punktu C. I równanie to ma następującą postać. Pierwsze wyrażenie pochodzi od reakcji VD, która znajduje się w odległości 3,9 metra od punktu C i względem tego punktu reakcja ta kręci przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Stąd wyrażenie jest ujemne. Drugie wyrażenie pochodzi od obciążenia ciągłego równomiernie rozłożonego. Iloczyn 16,4 razy 3,9 jest siłą wypadkową z tego obciążenia, która, jak wiadomo, przechodzi przez punkt znajdujący się w połowie długości tego obciążenia. Wobec tego wyrażenie 1 druga razy 3,9 jest odległością siły wypadkowej od punktu C. I siła wypadkowa z obciążenia ciągłego równomiernie rozłożonego względem punktu C kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara, wobec tego wyrażenie jest dodatnie. Trzecie wyrażenie pochodzi od siły czynnej 17,2 kN, która znajduje się w odległości 5,5 metra od punktu C, a 5,5 metra to jest 1,6 plus 3,9 metra. I siła czynna 17,2 kN względem punktu C kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara, wobec tego wyrażenie jest dodatnie. Ostatnie wyrażenie pochodzi od pionowej składowej siły czynnej pod kątem, która znajduje się w odległości 3,9 metra od punktu C i względem tego punktu kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara, stąd wyrażenie jest dodatnie. Do równania równowagi nie weszła pozioma reakcja HC oraz pozioma składowa siły czynnej pod kątem, ponieważ ich odległość od punktu C równa się 0. Rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że reakcja VD równa się 64,13 kN, czyli ma zwrot zgodny z założonym. Teraz sprawdzimy obliczenia. W tym celu wykorzystamy równanie sumy rzutów wszystkich sił działających na belkę CE na oś Y.
I pierwsze dwa wyrażenia, czyli VC i VD, są dodatnie, ponieważ te reakcje mają zwrot zgodny ze zwrotem osi Y. Wyrażenia trzecie i czwarte są ujemne, ponieważ siły czynne mają zwroty przeciwne do zwrotu osi Y. I ostatnie wyrażenie pochodzi od obciążenia ciągłego równomiernie rozłożonego. Iloczyn 16,4 razy 3,9 jest siłą wypadkową z tego obciążenia. Zwrot tej siły jest w dół, czyli zgodnie ze zwrotem obciążenia ciągłego równomiernie rozłożonego. I siła wypadkowa ma zwrot przeciwny do zwrotu osi Y, wobec tego wyrażenie jest ujemne. Podstawiając odpowiednie wartości i rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że suma rzutów wszystkich sił działających na belkę CE na oś Y równa się minus 5 tysięcznych kilonewtona. Wobec tego możemy przyjąć, że ta suma jest równa 0. Czyli możemy przyjąć, że reakcje VC i VD wyznaczyliśmy poprawnie. Przejdźmy teraz do belki AC. Mamy belkę AC, mamy jej wymiary, mamy obciążenie trójkątne i moment obrotowy działający na tę belkę. Mamy układ współrzędnych XY, mamy reakcję HC i VC działające w przegubie na belkę AC, to są ich wartości. I obliczenia zaczniemy od reakcji HA, którą wyznaczymy z sumy rzutów wszystkich sił działających na belkę AC na oś X. I równanie to ma następującą postać. Wyrażenie HA jest dodatnie, ponieważ reakcja HA ma zwrot zgodny ze zwrotem osi X. Wyrażenie HC jest ujemne, ponieważ reakcja HC ma zwrot przeciwny do zwrotu osi X. I jak wiadomo, moment obrotowy nie daje rzutu na oś X, ponieważ jest to para sił, która nie ma wypadkowej. Podstawiając odpowiednie wartości i rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że reakcja HA równa się 18,16 kN, czyli ma zwrot zgodny z założonym. Przejdźmy teraz do reakcji VA. Wyznaczymy ją sobie z równania równowagi sumy momentów wszystkich sił działających na belkę AC względem punktu B. I równanie to ma następującą postać. Pierwsze wyrażenie odpowiada reakcji VA, która znajduje się w odległości 4,2 metra od punktu B i względem tego punktu kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara, stąd wyrażenie jest dodatnie. Drugie wyrażenie pochodzi od reakcji VC, która znajduje się w odległości 2,2 metra od punktu B i względem tego punktu kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara, stąd wyrażenie jest dodatnie.
Trzecie wyrażenie pochodzi od obciążenia trójkątnego i iloczyn 1 druga razy 18, 4 razy 4, 2 jest siłą wypadkową z tego obciążenia. I jak wiadomo, siła wypadkowa z obciążenia trójkątnego znajduje się w odległości 2 trzecie razy 4, 2 od punktu A oraz 1 trzecia razy 4, 2 od punktu B. Czyli wyrażenie 1 trzecia razy 4, 2 jest odległością siły wypadkowej z obciążenia trójkątnego od punktu B. I względem punktu B siła wypadkowa z obciążenia trójkątnego kręci przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, stąd wyrażenie jest ujemne. I ostatnie wyrażenie pochodzi od momentu obrotowego, który kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara, wobec tego wyrażenie jest dodatnie. I jak wiadomo, moment obrotowy jest parą sił, dla której moment względem dowolnego punktu jest zawsze taki sam. Podstawiając odpowiednie wartości i rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że reakcja VA równa się minus 5,721 kN, czyli ma zwrot przeciwny do założonego. I do równania równowagi nie weszły poziome reakcje HA i HC, ponieważ ich odległości od punktu B są równe 0. I przejdźmy teraz do reakcji VB. Czyli mamy naszą belkę, mamy układ współrzędnych, mamy reakcję VC i reakcję VA i mamy reakcję VB, którą wyliczymy sobie z równania sumy momentów wszystkich sił działających na belkę AC względem punktu A. I równanie to ma następującą postać. Pierwsze wyrażenie pochodzi od reakcji VB, która znajduje się w odległości 4,2 metra od punktu A i względem tego punktu kręci przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, stąd wyrażenie jest ujemne. Drugie wyrażenie pochodzi od reakcji VC, która znajduje się w odległości 6,4 metra od punktu A, a 6,4 metra to jest 2,2 plus 4,2. I względem punktu A reakcja VC kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara, stąd wyrażenie jest dodatnie. Trzecie wyrażenie pochodzi od obciążenia ciągłego trójkątnego. I iloczyn 1 druga razy 18, 4 razy 4, 2 jest siłą wypadkową z tego obciążenia, która znajduje się w odległości 2 trzecie razy 4, 2 od punktu A i 1 trzecia razy 4, 2 od punktu B. Wobec tego wyrażenie 2 trzecie razy 4, 2 jest odległością siły wypadkowej z obciążenia trójkątnego od punktu A.
I siła wypadkowa z obciążenia trójkątnego względem punktu A kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara, stąd wyrażenie jest dodatnie. Ostatnie wyrażenie pochodzi od momentu obrotowego 23,3 kN razy metr, który kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara. I jak wiadomo, moment obrotowy jest parą sił, dla której moment względem dowolnego punktu na płaszczyźnie jest zawsze taki sam. I do tego równania nie weszły poziome reakcje HA i HC, ponieważ ich odległości od punktu A równają się 0. Podstawiając odpowiednie wartości i rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że reakcja VB równa się 69,28 kN, czyli ma zwrot zgodny z założonym. Na koniec sprawdźmy sobie obliczenia. I w tym celu wykorzystamy równanie sumy rzutów wszystkich sił działających na belkę AC na oś Y. I pierwsze dwa wyrażenia są dodatnie, ponieważ reakcje VA i VB mają zwroty zgodne ze zwrotem osi Y. Trzecie wyrażenie jest ujemne, ponieważ reakcja VC ma zwrot przeciwny do zwrotu osi Y. Ostatnie wyrażenie pochodzi od obciążenia trójkątnego i iloczyn 1 druga razy 18, 4 razy 4, 2 jest siłą wypadkową z tego obciążenia. Ta siła działa w dół, czyli jej zwrot jest przeciwny do zwrotu osi Y, stąd wyrażenie jest ujemne. Do równania sumy rzutów wszystkich sił działających na belkę AC na oś Y nie wszedł moment obrotowy, ponieważ wiemy, że moment obrotowy jest to para sił, która nie ma siły wypadkowej. Podstawiając odpowiednie wartości i rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że suma rzutów wszystkich sił działających na belkę AC na oś Y równa się 1 tysięczna kN, czyli możemy przyjąć, że jest ona równa 0. Wobec tego możemy stwierdzić, że reakcje VA i VB wyznaczyliśmy poprawnie. Narysujmy sobie teraz prawidłowe wartości i zwroty reakcji. Czyli mamy belkę złożoną, rozłożoną na belki proste, mamy wymiary tych belek, mamy obciążenie czynne belki AC, mamy obciążenie czynne belki CE i mamy reakcję poziomą na podporze przegubowo nieprzesuwnej, reakcję pionową na podporze przegubowo nieprzesuwnej, reakcję na podporze przegubowo przesuwnej, reakcję w przegubie C działające na belkę AC i reakcję w przegubie C działające na belkę CE i ostatnią reakcję, reakcję VD działającą na podporze przegubowo przesuwnej. I tak wyglądają prawidłowe wartości i zwroty reakcji podporowych. Dziękujemy za uwagę.